Wspaniała sala madryckiego Alcazaru. Ciężkie zasłony, złoty blask, cichy szelest drogich sukien. W centrum pokoju stoi około pięcioletnia dziewczynka z bujnymi, jasnymi lokami i twarzą zbyt poważną jak na dziecko. To infantka Małgorzata Teresa Hiszpańska, córka króla Filipa czwartego, bohaterka arcydzieła Velázqueza, Panny Dworskie, Las Meninas. Na płótnie wydaje się niemal bajkowa, będąc uosobieniem niewinności i szlachetności. Lecz za tym blaskiem kryje się historia serii historia, od której ciarki przechodzą po plecach. Jej rodzice, król Filip czwarty Hiszpański i cesarzowa Marianna Austriacka, nie byli zwykłym małżeństwem. Byli wujem i siostrzenicą. Taki związek nie był uważany za dziwny. Przeciwnie, był przyjmowany z zadowoleniem jako czysty związek krwi Habsburgów. Drzewo genealogiczne Małgorzaty nie przypominało drzewa, lecz kłębek, w którym te same imiona powtarzały się przez stulecia. Filip, Karol, Maria, Anna. Wszyscy oni wielokrotnie zawierali małżeństwa między sobą. Genetycy dwudziestego pierwszego wieku obliczyli, że współczynnik chowu wsobnego, inbredu, infantki wynosił zero przecinek dwadzieścia pięć. Taka sama wartość jak u dziecka zrodzonego ze związku brata i siostry. Ale w siedemnastym wieku nikt nikt nie słyszał o genetyce. Na dworze szczycono się czystością krwi, uważając ją za znak boskiego wybrania. Infantka Małgorzata Teresa urodziła się dwunastego lipca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w madryckim Pałacu Królewskim Alcazar. Rodzice świętowali jej narodziny jak cud. Poprzednie dziecko zmarło w niemowlęctwie, a dynastia potrzebowała dziedziców. Dziewczynkę ochrzczono, na jej cześć biły dzwony wszystkich parafii stolicy. Ale za radością krył się niepokój. Niemowlę było słabe, źle ssało mleko i cierpiało na ciągłe konwulsje, co nadworni lekarze tłumaczyli nadmierną wilgotnością mózgu, terminem, pod którym dziś prawdopodobnie kryłyby się zaburzenia neurologiczne. Współcześni zauważali, że Małgorzata miała delikatną, niemal przezroczystą twarz i klatkę piersiową wąską jak u chłopca. Już we wczesnym wieku wykazywała charakterystyczne cechy rodu Habsburgów. Wydłużoną twarz, wystający podbródek i wadę zgryzu. Później na portretach Velázqueza te cechy zostały artystycznie złagodzone, ale kronikarze dworscy pisali wprost. Zęby infantki z trudem się stykały, a usta rzadko się domykały. Był to ten sam zespół szczękowy, z powodu którego jej wuj, Karol drugi, ledwo mógł żuć jedzenie. Małgorzata dorastała na dworze, gdzie dzieci nie biegały po podwórkach. Były noszone przez służbę, aby zachować biel skóry.
Dziewczynkę otaczał tłum niań, karłów, dam dworu i nauczycieli. Każdego ranka musiała witać rodziców według surowego protokołu, a każdy jej ruch był zapisywany przez damy dworu. Paradoksalnie, to właśnie Velázquez, stary nadworny malarz, stał się jedyną osobą, która widziała w niej nie symbol dynastii, ale żywe dziecko. Malował ją od tysiąc sześćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Na jego płótnach można prześledzić, jak z kruchego niemowlęcia wyrasta dziewczynka z coraz bardziej widocznym zmęczeniem w oczach. Historycy sztuki zauważają, że na wczesnych portretach ma świeże rumieńce i okrągłą twarz, ale już w wieku siedmiu ośmiu lat skóra blednie, usta tracą kolor, a spojrzenie staje się matowe. To oznaki przewlekłej anemii i niedoboru tlenu, często spotykane u potomków Habsburgów. Lekarze na dworze diagnozowali u niej niestrawność żołądka i słabość serca. We współczesnej medycynie objawy te wskazują na wady krążenia i zaburzenia metaboliczne, konsekwencje bliskich związków krewniaczych. Istnieją zapisy, że Małgorzata często cierpiała na gorączki, omdlenia i gwałtowną utratę wagi, mimo że jej wyżywienie było luksusowe. Czasami tygodniami nie wstawała z łóżka. W wieku dziesięciu lat stało się jasne, że dziewczynka nie urośnie duża. W dorosłości jej wzrost ledwo osiągnął sto czterdzieści pięć centymetrów, a kronikarze odnotowywali nadmierną kruchość kości. Nie był to tylko objaw słabości. Współczesne badania sugerują, że Małgorzata mogła cierpieć na formę osteopenii spowodowaną dziedzicznymi zaburzeniami wchłaniania wapnia. Od samego urodzenia los Małgorzaty był przesądzony. Już w wieku czterech lat infantka została oficjalnie zaręczona ze swoim rodzonym wujem, cesarzem Świętego Cesarstwa Rzymskiego, Leopoldem Pierwszym, młodszym bratem jej matki. Taki był zwyczaj domu Habsburgów. Władza musiała pozostać wewnątrz dynastii. Filip czwarty nazwał ten związek największą gwarancją jedności Hiszpanii i Austrii. Ale współczesne spojrzenie na małżeństwo wuja i siostrzenicy przeraża. Współczynnik inbredu ich przyszłych dzieci przekraczałby zero przecinek trzy, ryzyko genetyczne porównywalne z potomstwem rodzonych braci i sióstr. Niemniej jednak umowa małżeńska została zatwierdzona przez papieża, a Małgorzata od dzieciństwa była wychowywana na przyszłą cesarzową. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku, gdy miała dwanaście lat, Leopold poprosił o przyspieszenie ślubu.
Zaczęto przygotowywać dziewczynkę. Uczono ją niemieckiego, tańców i, jak wynika z zapisków szambelanów, zaszczepiano nawyk wstrzemięźliwości i cierpliwości, cech niezbędnych w małżeństwie z mężczyzną prawie dwukrotnie starszym. Jednak nie pozwolono jej wyjechać przed osiągnięciem pełnoletności. W Europie wiedziano już, jak chorowite są dzieci ze zbyt wczesnych i zbyt bliskich związków. Ślub odbył się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku, gdy Małgorzata skończyła piętnaście lat. Dwór wiedeński witał narzeczoną jak rzadki skarb, ale świadkowie pisali, że panna młoda wyglądała blado i ledwo trzymała się na nogach. Po wielomiesięcznej podróży przez Alpy przybyła do Wiednia wyczerpana, z gorączką i silnym kaszlem. Jej stan zrzucono na zmęczenie, ale prawdopodobnie chodziło o zapalenie płuc, które potem powracało każdego roku. Cesarz Leopold, mimo brzydkiej dolnej szczęki i chorobliwej chudości, typowe cechy dziedzictwa Habsburgów, szczerze uwielbiał Małgorzatę. Ich listy się zachowały. Nazywa ją w nich moim aniołem, moim małym hiszpańskim cudem. Jednak po ślubie życie Małgorzaty Teresy zamieniło się w niekończący się cykl ciąż, poronień i rekonwalescencji. Jej główna funkcja na wiedeńskim dworze sprowadzała się do jednego – urodzić zdrowego dziedzica. Ale organizm obciążony wadami genetycznymi nie wytrzymywał takiego obciążenia. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, niemal natychmiast po ślubie, przeszła pierwsze poronienie. W tym samym tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku przyszło na świat jej pierwsze dziecko, Ferdynand Wacław Józef, ale zmarł po ośmiu miesiącach z powodu gorączki i konwulsji. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku los w końcu jakby się ulitował. Małgorzata Teresa urodziła córkę, Marię Annę Antonię Austriacką. Było to jej jedyne dziecko, któremu udało się przeżyć niemowlęctwo. Każda ciąża osłabiała cesarzową. Kroniki opisują, że jej ciało topniało, włosy wypadały, a skóra stawała się przezroczysta. Według obserwacji wiedeńskiego lekarza nadwornego Hermana Konrada cierpiała na ciągłą gorączkę, bóle pleców i niemożność długiego stania. Współcześni lekarze uważają, że były to objawy przewlekłej niewydolności nerek i niedoboru wapnia, charakterystyczne dla potomków z bliskich związków krewniaczych. Już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Małgorzata znów urodziła martwego chłopca. Po tym porodzie stan cesarzowej stał się chronicznie ciężki. Medycy odnotowywali ataki duszności, obrzęki i częste utraty przytomności. Badania wiedeńskich archiwów wskazują, że cierpiała na puchlinę, obrzęki na skutek niewydolności serca i krzywicę spowodowaną zaburzeniami metabolicznymi.
Mimo to nieszczęsna kobieta kontynuowała próby urodzenia dziecka i wkrótce doznała kolejnego poronienia na wczesnym etapie. Ciąża w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku okazała się dla niej fatalna. Poród rozpoczął się przedwcześnie. Chłopiec urodził się martwy. Od samego początku wszystko szło źle. Wysoka temperatura, stan zapalny, utrata krwi. Już po kilku dniach u Małgorzaty zaczęła się gorączka, której towarzyszyły majaczenia i konwulsje. Współcześni pisali, że jej żyły nabrzmiały, oddech stał się świszczący, a ciało spuchło, jakby od trucizny. Dziś lekarze nazwaliby to posocznicą poporodową, sepsą. dwunastego marca tysiąc sześćset sześćdziesiątego trzeciego roku, zaledwie kilka dni po porodzie, cesarzowa Małgorzata Teresa zmarła w wieku dwudziestu jeden lat. W ciągu sześciu lat małżeństwa miała sześć ciąż, z których cztery zakończyły się porodami. Gdy przygotowywano ciało do pochówku, lekarze zauważyli, że było wyniszczone do granic możliwości, waga nie przekraczała trzydziestu pięciu kilogramów, twarz była zapadnięta, dolna szczęka wystawała, a kości miały miały oznaki krzywicy. Te obserwacje, zapisane w medycznych dziennikach dworu, po wiekach staną się częścią badań nad degeneracyjnymi cechami Habsburgów związanymi z inbredem. Cesarz Leopold gorzko opłakiwał żonę. Zamówił dla niej wspaniały marmurowy sarkofag ozdobiony hiszpańskimi liliami i przez całe życie trzymał jej portret w swoich komnatach. Ale konieczność polityczna szybko zwyciężyła nad żalem. Już cztery miesiące po śmierci małżonki ożenił się ponownie z Klaudią Felicytą Tyrolską, również pochodzącą z gałęzi Habsburgów. Jej śmierć trzy lata później zmusiła Leopolda do poszukiwania trzeciej żony, Eleonory Magdaleny Falckiej, z którą spłodził swojego dziedzica Józefa Pierwszego. Jedyna ocalała córka Małgorzaty Teresy, Maria Anna Antonia, odziedziczyła słabe zdrowie matki. Przeżyła, podobnie jak matka, tylko dwadzieścia jeden lat. Ona również, tak jak matka, rodziła co roku, ale wytrzymała tylko trzy porody. Ostatni poród okazał się dla niej śmiertelny. Dwoje jej dzieci zmarło przy porodzie, a ostatni chłopiec przeżył sześć lat i zmarł na ospę, kończąc w ten sposób austriacką linię wywodzącą się od Małgorzaty. A linia hiszpańskich Habsburgów wygasła już trzy dekady później. W tysiąc sześćset roku zmarł Karol drugi, ostatni Habsburg na hiszpańskim tronie, cierpiący na bezpłodność, konwulsje i upośledzenie umysłowe. Hiszpania straciła tron, a Europa jedną z najpotężniejszych dynastii w historii.